Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie fajne, małe skrzydełka do aniołków. Albo też może być jako osobna ozdoba. Na przykład zrobić sobie tutaj zawieszkę i nawlec parę koralików tutaj u góry. Też takie zawieszki widziałam. I też takie osobne skrzydełka mogą być jakąś ozdobą. Bardzo prosto się robi te skrzydełka, szybciutko. Robi się oczywiście jedno skrzydełko, potem się robi tak samo drugie skrzydełko i tutaj się zszywa, łączy, to już jak chcecie. I co? I tutaj na szerokość, tutaj nie mierzyłam, tu tylko tutaj mierzyłam, mają te skrzydełka, <coughs> przepraszam, mają te skrzydełka 9,5 cm. Także są na małego aniołka. Więc co nam będzie potrzebne? Ja szydełkowałam te skrzydełka z białej włóczki YarnArt Jeans. Bardzo fajna włóczka, bardzo fajnie się robi maskotki z takiej włóczki. Ślizga się normalnie na szydełku. Bardzo lubię z niej cokolwiek robić. Dużo kolorków jest dostępnych i bardzo, bardzo fajna włóczka, więc bardzo polecam. No i do tego szydełko 2 mm. Będzie nam też potrzebna igła, ja muszę sobie ją przygotować, bo oczywiście nie wzięłam. Igła do zszycia tutaj tych skrzydełek. No i jak chcecie, to mogą być tutaj jakieś ozdoby. Więc zaczynamy. Więc zaczynamy od oczka ścisłego, od pętelki. <clears throat> I robimy 11 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Robimy jeszcze dodatkowo jedno oczko łańcuszka. I teraz w drugim oczku, licząc od szydełka, robimy półsłupek i tak lecimy do końca. Mamy zrobić 11 półsłupków, czyli mamy tutaj drugi, trzeci, czwarty, piąty, Szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty i w 11 tutaj, w tym tutaj pierwszym oczku łańcuszka robimy 11 półsłupek. O, i tak wygląda nam rząd pierwszy. <clears throat> Teraz rząd drugi. Muszę sobie spojrzeć tutaj do tego. Więc rząd drugi, dwa oczka łańcuszka, obracamy naszą robótkę i robimy 8 półsłupków. Wbijamy się tutaj w pierwszy, czyli to będzie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty półsłupek, piąty, szósty, siódmy i ósmy półsłupek. O, mamy 8 półsłupków. <clears throat> Teraz robimy jedno oczko łańcuszka, obracamy. Kurczę, czekajcie chwilę. Obracamy, robimy 8 półsłupków. Po kolei 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i w ostatnim półsłupku robimy 2. Czyli w tym tutaj musimy tak się wbić, bo on jest. I mamy jeden półsłupek i drugi półsłupek. Dwa oczka łańcuszka, obracamy robótkę i robimy 8 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 i 8. <clears throat> Jedno oczko łańcuszka, obracamy robótkę i znowu robimy 8 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i w tym ostatnim robimy dwa półsłupki. 1 i drugi półsłupek. O, już nam takie ładne tutaj fragment skrzydełka wychodzi. I znowu dwa oczka łańcuszka. Obracamy naszą robótkę i robimy tylko 8 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i ósmy półsłupek. O, tak wygląda skrzydełko. <clears throat> I teraz robimy jedno oczko łańcuszka, obracamy robótkę i robimy 8 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i w tym ostatnim robimy dwa półsłupki. 1 i drugi. O. <clears throat> Kolejny rząd to chyba będzie ósmy. Dwa oczka łańcuszka, obracamy i robimy 8 słupków. <clears throat> Półsłupków, przepraszam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, i tak mamy fajnie skrzydełko zrobione. <clears throat> Dalej, oczko łańcuszka, obracamy robótkę, robimy 8 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I tu w tym ostatnim robimy tylko jeden półsłupek. O, i jeden półsłupek. Obracamy. Nie obracamy, nie, nie, nie. Tutaj mamy. <clears throat> I teraz <clears throat> będziemy robić 7 potrójnych słupków. 7 potrójnych słupków, a będziemy się tymi słupkami wbijać raz, dwa, trzy. Tutaj, gdzie mamy właśnie tak widać te <clears throat> półsłupki, tak jakby były oddzielone, czyli tak jedna część, druga część i trzecia. I będziemy się wbijać tutaj, o, tutaj. Te tutaj słupki, co półsłupki, co robiliśmy dwa, co drugi rząd. Więc teraz raz, dwa, trzy razy owijamy niteczkę na szydełko, wbijamy się tu i robimy potrójny słupek, czyli przeciągamy niteczkę, podbieramy, przeciągamy przez dwie, znowu podbieramy niteczkę, przeciągamy przez dwie, podbieramy niteczkę, przeciągamy przez dwie i tu podbieramy, przeciągamy przez dwie. Mamy pierwszy potrójny słupek, a ma ich wyjść 7. Więc sobie zróbcie, ja nie będę to już tego pokazywać. Cały czas wbijamy się z tymi słupkami w to samo miejsce. Ma być ich 7. I żeby zakończyć to skrzydełko, robimy półsłupek tutaj w tym pierwszym oczku, co robiliśmy łańcuszek. Tutaj on jest widoczny, więc tutaj robimy półsłupek i do końca robimy, powinno wyjść 9 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8 i dziewiąty tutaj w szczycie. No dawaj. <clears throat> Dziewiąty. Możemy tutaj jeszcze zrobić oczko ścisłe, oczko łańcuszka i odcinamy niteczkę. I mamy jedno skrzydełko zrobione. Oczywiście trzeba je rozciągnąć, można przeprasować, żeby nam się tak ładnie układało. I drugie skrzydełko robimy tak samo. O, drugie skrzydełko robimy tak samo. Ja sobie też przerobię drugie skrzydełko i pokażę Wam, jak potem te skrzydełka połączyć. Teraz, kiedy już mamy zrobione dwa skrzydełka, składamy je w taki sposób, żeby wyglądały tak. Ucinamy sobie niteczkę, taką dłuższą, i teraz będziemy zszywać skrzydełko. Raz, dwa, trzy, cztery. Na wysokości tutaj czwartego półsłupka będzie 1, 2, 3, 4. Tak, w pierwsze skrzydełko wbijamy się w środkową tutaj pętelkę i na tej drugiej połóweczce też w środkową pętelkę. Nie przez wszystkie lecimy, przez dwie i tu dwie, tylko przez te dwie, co są w środku. Tutaj zostawiamy taki długi taki kawałek nitki. Ja Wam pokażę potem, tu sobie naszykowałam koraliczki, jak zrobić fajną ozdobę. Jeśli chcecie same skrzydełka, to oczywiście tutaj mniejszą niteczkę i tam potem wiążecie. I lecimy. Każdy tutaj pętelkę zahaczamy i zszywamy.
I znowu środkowa, środkowa i przeciągamy niteczkę. Środkowa i tutaj też środkowa i przeciągamy. I znowu. I przeciągamy. I skrzydełka są wtedy tak zszyte, że nie widać tego szwu. Ja tutaj jeszcze wezmę raz. Trzeba sobie po prostu rozłożyć te skrzydełka i sprawdzać, czy się dobrze trzymają. Jeszcze weźmiemy raz. O. I jak rozłożymy, proszę, w ogóle tego szwu nie widać. I gdy już mamy zszyte, a tutaj chyba wzięłam za dużo. Dobra, wyciągnę igłę. O, mi się zahaczyło tutaj. O. Dobrze. Jeśli robicie taką zawieszkę jak ja, to ja Wam zaraz pokażę, jak zrobić zawieszkę. Jeśli chcecie skrzydełka przykleić na przykład do aniołka, to ucinacie tu nitkę, zawiązujecie nitkę, oczywiście wrabiacie tutaj w skrzydełko, żeby nie było widać. I ja Wam zaraz pokażę tą przywieszkę, jak zrobić. Mamy tutaj już dwie niteczki, które mi zostały. Jeśli zostanie niteczka na dole, po prostu ją igłą przeciągamy tutaj przez te łączenia skrzydełek, żebyśmy mieli dwie nitki tutaj u góry. Wtedy będą to łączenie też takie stabilniejsze. Wiążemy tutaj te niteczki. Związujemy. O. Zobaczcie już, jak to fajnie wygląda. Można też takie zawieszki, tylko oczywiście trzeba wyprasować, powiesić na choinkę, też fajnie będą wyglądać.
I dobrze, i kiedy mamy już związane niteczki, musicie sobie znaleźć taką igłę z grubym tutaj, ale też w zależności jaką włóczkę macie, możecie z kordonka robić, to wtedy przez igło przejdzie, żeby się zmieściły tutaj te sznureczki do igły i żeby ta igła przeszła jeszcze przez koralik. Więc ja sobie tutaj naszykowałam już igłę, mam nawleczoną i koraliczki różnego koloru, 3 wystarczą do takich małych skrzydełek. Nawlekamy koraliczek, przeciągamy tutaj przez igłę i przez niteczki i naciągamy tutaj do samego dołu. Miałam białe jeszcze takie koraliczki, ale były z taką mniejszą dziurką, więc ta igła by mi nie przeszła. Drugi koraliczek i trzeci koraliczek. Wyciągamy igłę. Tutaj związujemy u góry nasze niteczki. Supełek. No co jest? Supełka nie umiem zawiązać. O, jest supełek. Mocno zaciskamy. Możemy obciąć, znaczy musimy nawet obciąć. Czekajcie, bo ja sobie nie przygotowałam tych nożyczek tych i muszę takimi kuchennymi nożyczkami obcinać. Nie chcę ich pokazywać, bo są takie dosyć duże. O, obcinamy. A jeszcze mi tnąć nie chcę. O, i zawieszkę mamy gotową. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. O. Możemy jeszcze te koraliczki, żeby nam się tak nie plątały, możemy tutaj dać kropelkę kleju na gorąco, żeby one się razem trzymały. No ja nie pomyślałam o tym, no faktycznie można je troszeczkę skleić i nasza zawieszka aniołkowa jest gotowa. Ja jak zrobię zdjęcie, to uprasuję te skrzydełka, bo ani jedne, ani drugie nie są uprasowane i one po prostu się tak wyginają. No, ale taka zawieszka wyszła. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
I takie zawieszki sobie będziecie robić na choinkę, albo na ścianę, albo gdziekolwiek tam chcecie, albo zwykłe skrzydełka przyszywamy do aniołka, przyklejamy do aniołka i wyglądają bardzo fajnie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Parę osób prosiło mnie właśnie o wykonanie skrzydełek, takich mniejszych skrzydełek, bo do dużych aniołów to chyba są jakieś osobne wzory, nie wiem. Takie znalazłam na Pinterestie skrzydełka, bardzo proste w wykonaniu. No i dodatkowo można sobie zrobić zawieszkę. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Więc do zobaczenia w kolejnym filmiku, a raczej do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie i cześć!